Cześć, z tej strony Patison the Relentless z kanału Gramaturgia i dziś mamy już siódmy odcinek Van Tinson's Guide to Ravenloft, tego niesamowitego cyklu, w którym przeprowadzam Was przez podręcznik do Ravenloftu, czyli Van Richten's Guide to Ravenloft i ogólnie mówię o settingu, obdarzając to jakimiś swoimi protipami dla mistrzów podziemi. Dziś, tak jak w ostatnim odcinku mówiłem o kosmicznym horrorze w Ravenlofcie i omówiłem elementy settingu, domeny grozy settingu bezpośrednio nawiązujące do tego gatunku horroru, tak dzisiaj pomówimy sobie w ten sam sposób o podgatunku horroru, jakim jest Ghost Stories, czyli opowieści o duchach. Ghost Stories z jednej strony wydaje nam się bardzo klasycznym horrorowym rodzajem, podgatunkiem. Z drugiej strony no, wydaje się być bardzo niededekowy tak naprawdę względem tego, w co możemy grać i w tego, jak sobie wyobrażamy sesję Dungeons and Dragons. Przede wszystkim no, to jest błędne założenie, dlatego że będę omawiał za chwilę domenę grozy, jaką jest Mordent, która jest właśnie mocno opartą na historiach o duchach domeną grozy, bezpośrednio nawiązującą do tej konkretnej konwencji horroru. I w zasadzie w niej toczy się też drugi scenariusz do Ravenloftu, który powstał w historii w 1986 roku, czyli Dom na Gryfowym Wzgórzu, The House on the Griffin Hill. Toczy się właśnie w Mordencie. To był ten Ravenloft 2, który został wypuszczony po pierwszej przygodzie, pierwszym scenariuszu Tracy'ego Hickmana, związanym, nawiązującym do postaci Strahda. I to był też jeszcze ten <laughs> moment, kiedy we wszystkich tych scenariuszach Strahd się przewijał w tych głębokich latach 80. w ADK-ach. Bo to było oczywiście Advanced Dungeons and Dragons wówczas. Natomiast jak w ogóle gryźć temat Ghost Stories, jak widzieć tę konwencję? Dla mnie absolutnym mistrzem Ghost Stories w prozie był chyba od zawsze Algernon Blackwood, także porozmawiamy sobie trochę o samej konwencji, o samym podgatunku, zwłaszcza swoim opowiadaniem zatytułowanym The Listener, który został przetłumaczony na bodajże Lokator na polski.
Trochę się nie dziwię, bo w zasadzie słuchacz czy podsłuchiwacz nie oddawałoby dokładnie tego, o czym jest to opowiadanie. Natomiast to opowiadanie jest o człowieku, który wynajmuje sobie mieszkanie w systemie brytyjskim, tak jak to miało miejsce w pierwszej połowie XX wieku, czyli wynajmuje je od razu na rok i ktoś dziwny zaczyna go podsłuchiwać w nocy, patrzy na niego, kiedy ten śpi, wycofuje się potem, ucieka przed nim przez całe mieszkanie. W międzyczasie ten główny bohater i narrator opowiadania jest też na wykładzie o energiach duchowych powoli przejmujących jaźń kogoś żywego. No jest to niesamowita historia, bo ona sprowadza się do tego, że nasz główny bohater wiedzony jakby przeczuciami i pod wpływem tych przeżyć stara się zrozumieć, kto tam mieszkał przed nim. Prawda jest taka, że ja to opowiadanie czytałem już będąc 17 czy 18-latkiem i wydygałem się chyba jak nigdy. Nigdy nie przeczytałem takiego opowiadania grozy, które aż tak by mnie nastraszyło zwyczajnie, także że potem niekoniecznie miałem ochotę sam siedzieć po ciemku zaraz po lekturze tego dość długiego opowiadania zresztą. Natomiast o co w tym wszystkim chodzi? W tym konkretnym opowiadaniu Ghost Story mamy przede wszystkim ważną rolę właśnie pełni wątek tego, kim jest ten poprzedni lokator, dlaczego on nawiedza. I to jest właśnie ważne w opowieściach o duchach. Ich historia. I żeby stworzyć dobrą opowieść o duchach, jak mówi nawet podręcznik do Ravenloftu, musimy mieć bohaterów, im bardziej personalnie są oni związani z historią tego ducha, z tym, jak ta historia się rozwija, z tym, jak przeszłość tego ducha wyglądała, tym tak naprawdę ta opowieść jest lepsza, bardziej dla nich emocjonująca, bardzo zajmująca. Mają wyraźną taką agendę, żeby zajmować się rozwiązaniem sprawy. Tak? Opowieści o duchach najczęściej wiążą się z określoną rzeczą, którą trzeba zrobić, żeby zapewnić im spokój, tak? Żeby odnaleźć dla nich to życie po życiu, którego tak naprawdę oczekują. Te opowieści niejednokrotnie są tragiczne i romantyczne. Duchy w tych opowieściach nie zawsze są złe, a często jeśli pojawia się zły duch, to dla przeciwwagi pojawia się dobry zmarły. Te opowieści, i to też jest ważne, że kiedy gryziemy to w sesji RPG, warto pamiętać o tym, że te opowieści powstają z naszej takiej ludzkiej, najprostszej Tęsknoty za tymi, którzy byli w naszym życiu i odeszli, z wyobrażeń o tym, że życie po życiu często sprawdza się też poprzez to, że ci, którzy towarzyszyli nam za życia, nie opuszczają nas również wówczas, kiedy z tego świata odeszli. Więc te historie mają bardzo takie osobiste podłoże, czy to gryzione ze strony wierzeń, czy gryzione ze strony nawet już współczesnych popkulturowych motywów. Dopiero później, kiedy przeskoczymy nad tym wątkiem tęsknoty, one obrastają wokół dodatkowe, ustraszniające je historie, z kolei znajdujące swoje źródło w naszym strachu przed tym życiu po życiu, przed tym, co się po drugiej stronie znajduje. Te historie straszne, też tak naprawdę będące już elementem mocno zakorzenionym w naszej popkulturze, też zazwyczaj nie odzierają tego ducha, chyba że jest on bytem demonicznym, a nie duchem zmarłej osoby, ale jeśli jest to ghost story, to mamy tam duchy, duchy zmarłych, nie odzierają go z tej ludzkiej przeszłości. Gdyby się nad tym zastanowić, to mimo że nie jest to horror, jest to melodramat, ale taką klasyczną opowieścią o duchach, o duchu jest Ghost z Patrickiem Swayze, tak? Melodramat o mężczyźnie, który nie idzie w zaświaty, ponieważ musi jeszcze uchronić przed zagrożeniem swoją ukochaną i przy okazji znaleźć zemstę, czy w zasadzie sprawiedliwość związaną z tym, co go spotkało i z tym, w jakich okolicznościach i dlaczego właściwie zginął. I takie historie duchów powinny w fabułach być, po to, by były one angażujące i były też posiadały jakąś głębię, miały sobą coś do opowiedzenia. Jakby mogły faktycznie być też angażujące na poziomie emocjonalnym dla naszych bohaterów i poprzez tych bohaterów być angażujące również dla graczy. Pamiętajmy o tym, że nawiedzenie, kiedy już faktycznie jest nawiedzeniem przez ducha, nabiera strasznych elementów nie przez odarcie ducha z tego, co ludzkie, ale przez nadanie mu niepokojących cech, takich, których nabiera się w momencie, kiedy odchodzi się na tamten świat. Te opowieści są straszne, ponieważ weźmy na przykład na warsztat film Gotika, tak? Z Halle Berry i Downeyem Jr. Tam główna bohaterka widzi kobietę, która stoi przy drodze. Jest to straszna jakby kobieta w bieli, zamordowana przez to, tak, jakby ma wypadek samochodowy przez to, że ją zobaczyła. Natomiast ta kobieta, mimo że jest postacią straszną, mimo że jej się boimy jako ducha, gdzieś w ramach zwrotów akcji dowiadujemy się, okazuje się, że jest wołającą o sprawiedliwość ofiarą, tak? Mimo wszystko opowieść ta nie traci aspektu straszenia elementem tej duchowości. Dlaczego? Dlatego, bo ta postać jest niepokojąca, kiedy się pojawia, pojawia się znikąd, ma znamiona i tropy tego, co jej się wydarzyło przed śmiercią, co do tej śmierci ją doprowadziło. I to wszystko są straszne elementy i one też wstrząsają psychologicznie, kiedy pojawiają się nagle, pojawiają się czy to w opisie, czy na ekranie filmu, tak? Ale mimo wszystko za nimi kryje się jakaś opowieść, ponieważ każdy duch był kiedyś żywą istotą, ma swoją historię i ma też powód, dla którego nie odszedł w zaświaty. Skupmy się na tym, co oferuje nam setting z gotowej domeny grozy do grania właśnie Ghost Stories. Mordent. Mordent jest ciekawą domeną grozy, choćby między innymi dlatego, że powstał on zaraz po Barovii, ponieważ The House of the Gryphon Hill powstał jako ten drugi scenariusz do Ravenloftu, napisany przez Hickmanów. I Mordent jest miejscem, w którym na przykład można spotkać tego tytułowego, tego słynnego Rudolfa van Richtena. On w Mordencie, w jego stolicy, w mieście Mordentshire, prowadzi swój regularny sklep zielarski, prowadzi tam swoje badania. <clears throat> Natomiast Mordent jest miejscem, które na pierwszy rzut oka wydaje nam się być taką wariacją na temat konserwatywnej, brytyjskiej, mocno wystereotypizowanej brytyjskiej wsi, ale jeśli przyjrzymy mu się bliżej, to cały Mordent jest miejscem po prostu nawiedzanym przez duchy. Jeśli ktoś tam umrze, wróci. Jeśli wróci, będzie w jakiś sposób aktywny. Czy to poprzez połączenie z Dark Lordem tego miejsca, z jego mrocznym władcą, czy to poprzez własne mroczne agendy. Ale zasadniczo w Mordencie martwi wracają jako duchy, bezcielesne istoty, które nie mogą przejść na tamten świat. Dlaczego? Otóż mrocznym władcą Mordentu jest Wilfred Godfroy.
Lokalny lord, tak? Bo Mordent jest pełen różnych takich ziemian, arystokratów posiadających wsie. Tytułowy Godfroy, ten Godfroy Dark Lord, żyje właśnie w tym swoim tytułowym ze scenariusza domu na Gryfowym Wzgórzu. Griffin Hill? No tak, Gryfowe Wzgórze. To jest chyba najrozsądniejsze tłumaczenie, na jakie mogę teraz wpaść. W ramach swojej historii on był człowiekiem bardzo gwałtownym. On w ogóle wszedł w posiadanie swojego majątku po tym, jak zabił swojego ojca. Wilfred Godfroy miał też żonę i córkę i on, będąc takim człowiekiem bardzo brutalnym i gwałtownym, w trakcie swojego gwałtownego napadu szału zabił je obie. Natomiast one zaczęły go nawiedzać. W międzyczasie do tych nawiedzeń przyłączył się jego ojciec, też przez niego zamordowany. No i Godfroy dręczony przez nie, tutaj content warning, samobójstwo, zwyczajnie postanowił odebrać sobie życie. Po odebraniu sobie życia nie odszedł na tamten świat, jego duch pozostał w jego domu i wciąż był już teraz nie tylko w nocy, ale też za dnia dręczony przez zamordowanych przez siebie bliskich. Godfroy zlecił pewnemu naukowcowi stworzenie urządzenia nazwanego aparatusem. Urządzenie to miało pozbywać się duchów ze świata, w którym Godfroy żył. Natomiast no, nie spełniło ono swojej funkcji. Przyniosło śmiertelne spustoszenie całej krainie, co było dla Godfroya gwoździem do trumny i sprawiło, że no, ostatecznie pod wpływem tych wszystkich wydarzeń stał się mrocznym władcą. Mroczne potęgi wciągnęły go do planu cienia i zamieniły Mordent, tę krainę, w której żył, pełną takich małych, udzielnych ziemiańskich władców, w jedną z domen grozy. Co więcej, aparatus działał w taki sposób, że no, wszystkie te uśmiercone przez niego jednostki zaczęły wracać jako duchy i generalnie wszyscy później, którzy umarli w ramach dręczenia Godfroya jego wiecznym cierpieniem, nie dość, że jego bliscy pozostali jako duchy, to też jako duchy powracały. Godfroy miał taki moment w swoim życiu, że, a właściwie nie życiu, że postanowił nawet posłużyć się poszukiwaczem przygód, żeby przepędzić duchy swoich zmarłych, bliskich i faktycznie zrobił to, natomiast ten poszukiwacz przygód zmarł i jego duch dołączył do tej świty i do jakby tego duchowego zespołu Godfroya dręczącego, więc mroczny władca zaczął mieć jeszcze więcej tak naprawdę problemów wokół siebie.
<clears throat> Tak ta domena grozy wygląda. Co więcej, podręcznik, jako że tam zrobiło się bardzo dużo duchów i tam dosłownie da się potknąć o taką klasyczną ghost story, eksplorując domenę grozy, jaką jest Mordent, podręcznik oferuje nam tabelki do szybkiego stworzenia sobie takiej opowieści grozy. Kim bym był, gdybym takiej tabelki teraz nie wypróbował, czy takiego zestawu tabelek z naszego podręcznika, który tu właśnie na swoich kolanach otwieram, tam gdzie ten Mordent jest. Tak. Po pierwsze, wylosujemy sobie najpierw przygodę, pomysł na przygodę z tabelki przygody w Mordencie. I rzucimy w tym celu K8. Wylosowaliśmy cyferkę 2, czyli szlachcic prosi o pomoc ze swoim nieumarłym przodku, który próbuje zapobiec jego małżeństwa no, z osobą nieodpowiedniej klasy. Taką osobą nieprzystającą do tego jego szlachectwa. Niezły początek, ale mamy też tabelki do wylosowania historii ducha, który nawiedza, czyli sprawdzenia, jak bardzo jest stary. Sprawdźmy to sobie. Tu się rzuca kaszustką w ogóle. Rzucimy kaszuchą, a nie K8, tak jak próbowałem przed chwilą. 6. Duch zmarł bardzo dawno temu i nikt nie wie nic na temat jego historii. To jest bardzo ciekawe, bo to znaczy, że trzeba będzie, żeby zrozumieć motywację tego ducha, się z nim skomunikować, będąc bohaterami przygód. Czemu nie tragiczny element? K10. Musi być w tym jakiś tragiczny element. 5. W swoim życiu duch był odcięty przez swoich członków rodziny i jakby usunięty z prawowitego dziedziczenia. I to jest ten tragiczny element opowieści o tym duchu. I na koniec rzucimy jeszcze raz K8 na element romantyczny, ponieważ opowieści o duchach mogą mieć elementy romantyczne, a nawet powinny. Wypadło nam 7, czyli duch był zamordowany przez kogoś, kogo kochał w swoim życiu. I tu klaruje nam się piękna opowieść, moim zdaniem. No bo pomyślmy, nie? Mamy tego ducha, który próbuje zapobiec temu małżeństwu. Ja myślę, że on mógł być kiedyś w takiej sytuacji jak swój potomek i ta rodzina się go wyrzekła właśnie dlatego, bo poślubił tą swoją bliską osobę, a potem w jakichś okolicznościach został przez nią zamordowany, bo może był to łowca posagów albo jakaś czarna wdowa, ktoś mordujący swoich lepiej usytuowanych materialnie małżonków. I on tak naprawdę myśli, że ta historia się powtórzy i próbuje swojego potomka szlachetnego przez ten ród niewydziedziczonego swoim zdaniem przed tym losem uchronić. Czyli mamy tutaj, nikt tego nie pamięta, bo to było wiele pokoleń temu, wiele wieków temu w historii Mordentu i jakby mamy gotową tak naprawdę tą historię ducha, którą drużyna wyeksploruje w trakcie, którą drużyna w trakcie pozna, próbują wspomóc temu szlachcicowi mieszkającemu w Mordencie. Da się jakby na pewno znaleźć więcej zahaczek, zależnie od tego, kim jest nasza drużyna podróżników przez mgły Ravenloftu i jeszcze bardziej uczynić tę opowieść emocjonującą i dzięki temu osobistą. Rozdział o Mordencie w ogóle kończy seria pytań, na które możemy sobie odpowiedzieć, żeby zebrać to wszystko do kupy, tak? Czyli kto tak naprawdę jest przeciwnikiem w tej opowieści, no bo jakby Dungeons and Dragons jest taką konwencją, która narzuca nam trochę styl, w której powinien się pojawić jakiś villain. Tutaj możemy mieć takiego właśnie nieoczywistego, że ten duch może być kimś, z kim drużyna przez większość czasu będzie walczyć, tak długo aż spróbuje poznać jego motywację, może wtedy go przekona, albo właśnie tragicznie jakby pozbędzie się tego ducha, mimo że on miał w zasadzie dobre motywacje, więc jakby ta przygoda i ta opowieść może się stać ciekawa, wielowątkowa, wielopłaszczyznowa, wielowarstwowa. I takie powinny być opowieści o duchach. Ja Was bardzo zachęcam do sięgania po tę konwencję, bo ona pozwala jeszcze w ramach tego Dungeons and Dragons, jeszcze w ramach tego, na co pozwala nam Ravenloft, prowadzić jeszcze bardziej takie emocjonalnie zaangażowane opowieści. Trochę tak zbudowana jest ta konwencja, żeby ona była osobista, a to, co jest tutaj straszne, było też w jakiś sposób tęskne i ludzkie. Dzięki za dzisiaj, moi drodzy. Do zobaczenia za tydzień. Za tydzień będziemy rozmawiać w ten sam sposób, co dzisiaj o Ghost Stories. Będziemy mówić o folk horrorze. Do zobaczenia. Cześć.